No i siemandero. Dzisiaj o kawkę se zrobię. Posłodzę sobie. Dzisiaj znowu opowieści ciąg dalszy. Chcieliście to mata. Co prawda sceneria nie w klimacie opowieści, ale bo to Fiat, a nie Mercedes. Ale lecimy, czekajcie, pomerdam sobie. Lecimy dalej z opowieścią o Mercedesach. Były dwie części o Vito, a obiecałem wam film o Mercedesie, takiego robiłem, taką, tak, tak zwana, to się na to mówiło kiedyś kaczka. To były takie Mercedesy z lat osiemdziesiątych, takie dostawczaki z takim jakby dziobem z przodu, takie na kwadratowej lampie. Nie pamiętam, jaki to był konkretnie model. To było sto lat temu. Eee, słuchajcie, dzwoni do mnie gościu. Tam gdzieś go znałem poniekąd trochę, tam gdzieś nie. Eee, dzwoni do mnie gościu, słuchaj, mówi, mam tak, takiego Mercedesa, takiego i takiego. Motor dwa dziewięć w dieslu, sześć garów, wolno ssący. Eee, ja ten, można powiedzieć, samochód sprzedałem, mówi, zaliczkę za niego wziąłem. On tu u mnie stoi już po półtorej roku. Mówi, tylko tam, mówi, mechanior zmieniał uszczelkę pod głowicą i on kurwa nie odpala, nie? Ten samochód. Ja mówię, jak ty sprzedałeś? Mówię, samochód, który nie odpala. No normalnie, mówi, wziąłem trzy koła zaliczki. No i trzeba go teraz odpalić, żeby gościu sobie wziął i go zabrał, nie? Ja mówię, ja pierdolę, znowu jakaś misja dziwna, nie? To był taki warsztat w kierunku Szklarskiej Poręby. Taki, taki, taki cichociemny, nie? On mówi, chodź, przyjedziesz, mówi, obejrzysz tego, tego Mercedesa, coś tam popatrzysz, żeby go zapalić, żeby sobie gościu tam go zabrał, nie? I żeby się rozliczył do końca. No dobra. To zima była, przyjechaliśmy na dworze, tam stał ten, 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 ten Mercedes, to była taka dobel kabina, czyli wiecie, z, z tyłu fotele też, też były dla ekipy i skrzyniówka, taka drewniana paka z tyłu była, nie? No. Ale tam wiecie, śnieg, zima, ja tam popatrzyłem, na pleka go odpalam, no niby chodzi na pleka, ale tylko mu pleka zabierzesz, od razu staje kołkiem, kurde tego, mówię, nie, no to mówię, chuj, nie robota, dawaj tu ludków, odśnieżajcie ten plac, kurde, tam ich tam było, tych, tych ludków od cholery, trzeba tą dokę wepchać na warsztat, przecież tu zimno, ręce odpadają, do garażu trzeba ją wepchać, kurde, tam i ja nie będę robił na dworze, kurde, bo to po klucze biegaj po tym śniegu, bo to wiecie, robota u gościa była, nie, na, powiedzmy w delegacji. No dobra. Ogarnęli tam temat, po, poodśnieżali, że tam było tych chłopaków sporo, to wepchaliśmy tą kaczkę do, do, do garażu. No i zaczynam tam, wiecie, rozkminiać, nie? Bo ktoś zmieniał, mówię, uszczelkę pod głowicą. On go takiego kupił, z walniętą uszczelką. Ktoś mu tą uszczelkę niby zmieniał. Słuchajcie, jaki myk.
No ja tutaj patrzę, rozkminiam to tamto, siamto, a to wiecie, rozrząd na łańcuchu, pompa rzędowa taka, nie? Stary diesel, konstrukcja stara. No i ustaliłem fakt, że gościu, który to składał, spiął rozrząd sto osiemdziesiąt stopni. <laughs> Czyli po prostu wtrysk zamiast być na suw sprężania, wtryski, wtrysk ropy, to po prostu był na mijance. Jak zawory się odmijały, był suw wydechu i ssania, no to wtrysk podawał paliwo. Yy, no nie miało prawa chodzić, no bo nie, nie ma w tym momencie sprężania w cylindrze, a on ropę podaje, nie? Czyli co, tam rozdeklowałem go, kurde, wiecie, tam przestawiłem yy, o sto osiemdziesiąt stopni ten rozrząd, nie, ten wałek cały, żeby ten wtrysk był na, na suwie sprężania, co nie? Mówię, no kurde, gościu ustawił, mówię, ale pierdolnął się, mówię, sto osiemdziesiąt stopni, kurde. No to ten już zadowolony, że to będzie może jeździć, nie? E, już mówi, liczy pieniądze, kurde, bo on wziął trzy tysiące zaliczki, mówi, kurwa, mówi tego, a mówi, w końcu mówi, coś zarobię, mówi, nie? Bo to zima, mówi, chujowy okres. Już liczy pieniążki. No dobra. Akumulator my założyli. Odpalamy, kurwa. <laughs> Słuchajcie, odpalamy tego, tego Mercedesa. <clears throat> No. No odpalił. Słuchajcie, nawet chodzi, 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 to mówię, sześć cylindrów było. Klepie sobie, nie? Ten, ten dieselek. No ale tak, wiecie, chodzi, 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 ja tak patrzę po tym tłumiku. Mówię, kurwa, co to tak, tak mówię, kurde, tak para zapierdala z tego tłumika, nie? No ale myślę, kurde, stał tyle czasu, zima, wiecie, tego, nie? Może, mówię tak, nie? Może chuj tam, nie? No i tam przygazowuję go, kurde, tam chodzi niby i tak dalej, ale przygazowuję go, ja patrzę, a słuchajcie, a, a z tłumika to się, kurwa, woda wylewa, nie? <laughs> Kurwa. Ja mówię, co on tak tą wodą leje, mówi, nie? A jego na morze zostało, mówi tam, yy, mówi ten, jak ten, jak ten poprzednik tam, mogło i zostać, mówię, w sumie racja, nie, tej, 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 tej wody, nie? W tym tłumiku. No ale tak, kurde, wiecie, no minęło naście minut, mówię, nie, no coś mi tu, kurde, nie gra, mówię. On tak niby też na te sześć garów chodzi, ale jakoś tak, kurwa, wiecie, no. On stał półtorej roku, mówię, jakoś tak chodzi jakby, no kurde, po przestoju, mówię, no nie wiem sam. No ale wiecie co, zgasiłem go, nie, na chwilę. Zgasiłem go, bo coś mówię, coś, kurde, tutaj, coś mi tutaj śmierdzi, kurde, to wszystko, nie? Hmm? Zgasiłem go, słuchajcie, i coś tam pooglądałem, pozaglądałem. Za rozrusznik próbuję go zapalić, a on, wiecie, łup, I stoi, nie? No co jest, kurwa? Mówię, akumulator? Mówię, zdech czy jaki grzyb? Znowu za rozrusznik, łup, stoi. Mówię, kurwa. Klucz na wał zakładam. Próbuję kręcić. Ty, silnik zablokowany, nie? Mówię, kurwa, co jest? Zatarł się, no ale cofam do tyłu, do tyłu idzie, nie? To nie, za, nie zatarł się, <laughs> mówię, kurde, nie? Mówię, co to kolizja by była przy gaszeniu, kurde, zawory się z tłokami spotkały, czy jaki grzyb? No i słuchajcie, tak biorę ten klucz na wał, do tyłu, do przodu, do tyłu, do przodu i tak patrzę, ten, ten, ten tłok tak coraz bardziej jakby w, w górę idzie, nie? W górę, w górę, czyli lewo, prawo, lewo, prawo i on, i w końcu, wiecie, przełamał kompresję i zszedł w dół, nie? Mówię, kurde, to nie ma kolizji. Co jest grane? Za rozrusznik, rech, tech, tech, chodzi, kurde. Chodzi elegancko. Mówię, kurwa, co tu jest grane? No dobra, chodzi, chodzi, znowu ta woda zapierdziela z tego wydechu. Znowu go zgasiłem, znowu to samo. W prawo nie idzie kluczem obrócić, w lewo cofasz. Pomału lewo, prawo, lewo, prawo, nagle przełamał kompresję. Znowu, kurde, odpala i chodzi. Mówię, kurde, pochodził chwilę, zgasiłem, mówię, coś tu jest, kurwa, nie tak, mówię, nie? Coś tu jest grubo nie tak. Czy tak nie może być? A ten gościu, tu wiecie, ten, <laughs> ten, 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 ten od tej kaczki, od tego Mercedesa, mówi, Sebuś, Sebuś, ratuj, bo kurwa, ja pieniądze, mówi, już wziąłem za niego. Słuchajcie, mówię, trzeba zbadać temat dogłębnie, bo to tak nie może być, żeby on raz palił, raz nie palił, no co, co to jest, nie? Wy, wykręcam wtryskiwacze. <laughs> Wykręciłem wtryskiwacze, jeden, drugi, trzeci, czwarty, czwarty wykręcam. Ja pan patrzę, kurde, a, w cylindr, a cylinder pełen wody. Pełniutki wody cylinder, nie? Tutaj jak pod, pod wtryskiem, jak wykręciłem wtrysk. Ja mówię, ładny grzyb. To już wiem, o co chodzi. Woda się dostaje do cylindra i gdzieś tam kluczem, wiecie, jak pomału, pomału przeciągacie, no to gdzieś ta woda między pierścieniami, gdzieś tam między zaworami, gdzieś tam pomału ucieka i potem on zapala. Jak już silnik chodzi w cyklu, no to on przepala tą wodę, co nie? Ale jak zgasicie, to ta wodę zasysa do cylindra i, no i rozrusznik nie, nie przekręci, no bo wiadomo, za szybko kręci, nie? Żeby to przepchnąć tą wodę. No i co? Sebuś pyta się ten gościu, ja mówię, co? Czapka do rwania. Co ty pierdolisz? Ja mówię, no tak. Mówi, ale to była uszczelka zmieniana, mówi. Ja mówię, no tak zmieniana jak ten rozrząd złożony, mówię, nie? Poleciał na złom, słuchajcie, poleciał gdzieś tam na śmietnik. Leci z uszczelką. Patrz, mówi, znalazłem, <laughs> mówi, kurwa, gdzieś tam spod śniegu wygrzebał. No patrzę, faktycznie uszczelka jest z Mercedesa. Takiego dwa dziewięć. No ale oglądam tą uszczelkę, ja mówię, no ale tutaj, kurwa, mówię, nie widać, nie widać, kurwa, przedmuchu na tej uszczelce.
Żeby tu gdzieś przedmuch, nie? No i on tam już wchodzi, lamentuje, że ja wymyślam, że tego. Ja mówię, to jak chcesz, to ja ci wkręcam te wtryski, mówię, i tak, tak go odpalimy i niech gościu jedzie. Nie, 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 mówi, no tak to nie, mówi, no dobra, to mówi, to dobra, no to co, to, to, no to jak tak uważasz, to ściągaj tą głowicę. No to słuchajcie, prosty samochód, rachu ciachu, no głowica trochę ciężka, no ale zrzuciłem głowicę. Położyłem na stole, tam taki stół warsztatowy był, nie? No i zadzwonił telefon, gadam z kimś przez telefon i tak obracam tą głowicę, wiecie, zaworami do góry. I ten, i gadam z kimś przez telefon i tak drapię, drapię na czwartym cylindrze. Pęknięcie takie, słuchajcie, że pazur wchodzi, kurde, na głowicy pęknięcie. Normalnie trzaśnięta głowica, że pazur normalnie haczy, widać taka jupla, nie? Gadam przez telefon, a ten gościu podbiega, co Sebuś, co Sebuś? Ja mówię, patrz, masz głowicę jebniętą. Co ty pierdolisz? Ja mówię, no zobacz, mówię, kurde, pazur wchodzi. No, o, mówi, w mordę. Ja mówię, tu uszczelka była dobra, tylko głowica była trachnięta. I on tak to kupił to auto, nie? Nawet nie wiedział, że tam głowica, tylko myślał, że uszczelka. Ktoś to zmienił na rachu ciachu. No dobra, skończyłem gadać. I mówi, co dalej? Ja mówię, słuchaj, co dalej? Teraz albo, albo do spawania tą głowicę, albo, albo do... Albo nie wiem, albo drugą kupuj, nie? Szukaj drugiej głowicy, no. Ta, to, z tej to nic nie będzie, mówię, nie? No nie, spawanie to nie, mówi coś tam, coś tam, autogiełdę, nie? No To mówię, to też było już, o, grubo ponad dziesięć lat temu. Autogiełda, słuchajcie, szuka głowicy, znalazł głowicę, nie? Do takiego Mercedesa, mówi. Zamówi, zam, zadzwoniłem, zamówiłem, przyjdzie paczka, mówi, nie? A tą głowicę jeszcze sprzedam. Ja mówię, gdzie sprzedasz? Mówię, komu sprzedasz? No, dam ogłoszenie i sprzedam, mówi, nie? Bo to jeszcze karty były prepaidy, wiecie, kupiło się kartę w kiosku i tam chuj tam nie mówi. <clears throat> Sprzedam tą głowicę, karta do kosza, mówi i tyle, nie? Ja mówię, no ale przecież ona jest uszkodzona. Jak się coś kupuje, mówi, <laughs> jak się coś kupuje, mówi, używanego, to trzeba liczyć się z tym, że jest uszkodzone. Ja mówię, ja tam nie wiem, nie znam się, rób jak chcesz. Mi tam tylko głowicę załatw, nie? Dobra, przyszła głowica. Tam brakowało jakichś elementów, przezbroiłem ze starej głowicy, poprzekładałem to, założyłem na auto. Uszczelka, głowica poszła, nie? Ale tak jak mówiłem, żebyśmy to auto ogólnie to wepchali do tego garażu, nie? Wcześniej mówiłem, żeby wpychane było. Odpaliłem, no dobra, motor chodzi. Z tłumika ta woda wyleciała. Ten już zadowolony dzwoni do, <laughs> do tego gościa, co mu zaliczkę dał. Mówi, no już odpalone, ładnie wszystko, mówi. Pięknie. Możemy pisać, mówi, kurde, umowę, nie? I pieniążki, nie? Mówi, dobra, mówi Sebuś, mówi, no to, to gościu tam, no to, to, no to dobra, no to mówi, umówimy się na jutro, mówi, bo to jakoś wieczorem było chyba. Umówimy się na jutro. Nie, to było po południu, nie, no wieczorem to było, tak, bo to było ciemno już. Tak, jakoś po południu, bo to zima była ogólnie. No nieważne.
Mówi, Sebuś, może, może jeszcze się przejedziemy, mówi, kawałek tym Mercedesem. Ja mówię, nie, tu wyjedziemy na podwórko, mówię, kurde, tylko z, z tego garażu i niech stoi do jutra. No ale no to mówi, to wyjeżdżaj. Słuchajcie, ja kurde szukam wstecznego biegu. Ni chuja biegu nie ma, nie? Ja mówię, ja pierdzielę, mówię, ty, ale tu kurwa wstecznego nie ma w tym samochodzie, jak ja mam wyjechać? Jak nie ma wstecznego? No nie ma wstecznego, no wsiadaj już, szukaj wstecznego. Ta, wiecie, ta wajcha lata jak Żyd po pustym sklepie. Gdzieś tam cztery jakieś biegi znalazłem, wszystko do przodu, a wstecznego ni hu hu. Kurde. Dzwoni do tego poprzedniego właściciela, co od niego odkupił, bo taki jego tam znajomy był, nie? Mówi, ty, bo tutaj wstecznego nie ma w tej kaczce. Co ty masz tam za debila mechanika, co wstecznego nie może znaleźć, kurde tego. Wajcha coś tam mówi w dół i do przodu. Ja mówię, że daję w dół i do przodu i, i do tyłu i kurwa i taki sraki i do góry i na dół i nic nie idzie. Żadny nie ma wstecznego. No, takie były skrzynie, wiecie, na takich wodzikach, takie to popierdolone było, takie cięgna na dole. E, prymityw taki, nie? Trochę to był ten mechanizm. No dobra, gościu przyjechał, ten poprzedni właściciel. Kurwa, ja wam zaraz pokażę, jak się wsteczny wrzuca, coś tam, wsiadł do tej kaczki, miesza, miesza tymi biegami na chama, próbuje coś tam, merda, merda tą, tym lewarkiem, na lewo, na prawo, <laughs> kurwa, mało go nie urwie. No nie ma wstecznego, nie ma, no faktycznie nie ma, mówi, no chuj, nie ma. Ja mówię, no i co? Najlepiej od debili kogoś wyzwać, nie? No dobra, no ale wiecie, jak on nama- namachał tymi biegami na chama, w nerwach i tak dalej, no to już kurwa <laughs> zostały tylko dwa biegi, jedynka i trójka. <laughs> Tak ten mechanizm cały gdzieś tam się rozregulował, pogiął, nie wiem co tam się porobiło, nie pamiętam dokładnie, ale już tylko dwa biegi zostały i to tylko do przodu. Jedynka chyba i trójka. A skrzynia ogólnie była piątka, nie? No dobra, pojechał ten gościu, mówi, no nie wiem co tu się stało, mówi, no nie, nie działa, nie? No dobra. No to ten, ten, ten mówi, kurwa, ten cały, co, ten, ten handlarzyna, nie, co mi to zlecił. Sewuś, ratuj. Ratuj, bo jutro przyjeżdża pan klient, rozliczyć się do końca, mówi, umowę spisać. Ja mówię, ja pierdolę. Dobra, wchodzę do tego kanału. Ten kanał był, nie? Oglądam te mechanizmy, to wszystko takie, wiecie, pordzewiałe, pogięte, kurde, te śruby jakieś regulacyjne, to wszystko takie porozpieprzane. Luzy na tulejkach, chuje muje. No posiedziałem z dwie godziny, pomor- pomordowałem się, poskręcałem, po, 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 popoprawiałem, poregulowałem. Dobra, są biegi, słuchajcie, są biegi. Eee, od jedynki do piątki wsteczny wchodzi. No dobra, dzień się skończył. Na drugi dzień jeszcze coś tam miałem poprawić, nie? Przyjeżdżamy z rańca, gość miał przyjechać jakoś po południu, po ten samochód. Eee, po południu, nie, jakoś pod wieczór miał przyjechać chyba. Jak to było, kurde, to było dawno. A myśmy nie, myśmy przyjechali koło południa, koło dwunastej chyba jakoś tak na drugi dzień. Coś tam miałem jeszcze posprawdzać, popoprawiać, coś tamtego, nie?
A i chyba płyn, płyn chłodniczy zalać, bo on na wodzie był, a jak na dwór go wywalimy, mówiłem wróć, no to płyn chłodniczy, tam miał kupić płyn chłodniczy, bo on na wodzie był palony, płyn chłodniczy zalać, nie, no i takie rzeczy. No ale dobra, gdzieś godzina, ja wiem, piętnasta, szesnasta, ten handlarzyna wpada, mówi, na pomysł, nie? <laughs> Mówi, Sebuś, co? Chodź się przejedziemy tą kaczką, <laughs> mówi. Wiesz, żeby nie było. Mówi, tu, mówi kawałeczek, bo to taka, to, to było przy trasie na Szklarską Porębę, nie? W Wojcieszycach, tak na takich prawie że skrzyżówce, tak blisko Krzyżówka była, taka wioska Wojcieszyce. Chodź się tu przejedziemy do Wojcieszyc, zawrócimy na, na tym, na skrzyżowaniu i z powrotem, nie? Ja mówię, kurwa, Egon, mówię, ja pierdolę, no. Tu nie ma przeglądu, to półtorej roku stoi. Jedno światło, słuchajcie, tylko działało. Jedno światło chyba z przodu i chyba tylko kierunkowskazy, nic więcej. No ale to gościu miał sam, sam sobie ogarnąć, ten nowy właściciel te światła, nie? Tak było ugadane niby. No ale nieważne. Mówi, chodź się przejedziemy. Ja mówię, nigdzie nie jadę, mówię, tym trupem, kurde, boję się. Ale w końcu, wiecie, słuchaj się, ubłagał mnie, ubłagał. Ja mówię, to wsiadaj, kieruj, nie? Twój samochód, kieruj se. Nie, bo on mówi, dwa piwa wypił, on się boi. Ja mówię, ja pierdolę. No dobra. A to już tak zaczęło się delikatnie szaro robić na dworze właśnie, tak, tak już pomalutku szarówka się robiła. Ja mówię, ja pierdzielę, jedno światło. Kurde, niech będzie jakaś policja jechała czy coś. Będzie cyrk, nie? No ale dobra, mówię, takie, takie zadupie może, może akurat, nie? Mówię, do skrzyżowania było ze trzysta metrów. Wyjeżdżamy z tego, tego, z tego podwórka, z tej posesji od nich, nie? Słuchajcie, pierwsze metry na ulicy, na ulicach już wyjechałem, zapinam dwójkę. Z tyłu słyszę taki łozgot, chrobot, jazgot. Ja mówię, ja pierdzielę, mówię, co, co się stało? A ja tak widziałem wcześniej, kurde, mówię, tak, wiecie, oglądałem, ta tylnia oś mi nie pasowała, taka jakaś przestawiona była w tym sprinterze, w tym, w tej, w tej kaczce, bo to nie był sprinter, to był ten Mercedes jakiś tam, już nie pamiętam, jak to, jakie to modele były, to... Hmm. W tej kaczce taki ten, ten most z tyłu był jakoś tak dziwnie przekrzywiony, nie? E, no ale dobra, no słyszę jazgot, łomot, kurde, mówię, nie, kurwa, człowieku, mówię, zawracamy, raz, dwa, nie? Co się dzieje? Ja mówię, Egon, kurwa, dyfer z tyłu się rozpada. Mówię, co ty pierdolisz? Przecież to auto przyjechało o własnych siłach. Ja mówię, nie wiem, czy ono przyjechało, czy nie przyjechało. Słyszę, co się dzieje. Coś się z tyłu z dyfrem dzieje, kurde, no. No i na szczęście do skrzyżowania żeśmy dojechali, zawracamy na, te, na tej krzyżówce, słuchajcie, ja tylko słyszę z tyłu. Chrobot, brzdęk taki, nie? I chuj, nie ma napędu. Z, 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 nie ma napędu. A to, wiecie, moment się zaczęło szaróweczka robić, nie?
No i <laughs> zjechałem tak, wiecie, tak, tak tyle, bo tam to było lekko pod górkę, jak zawróciłem, to już tak było z górki, ten, ten Mercedes tak mi z górki zaczął się toczyć, bez tego napędu już, nie? To tylko tyle, co prawym przednim kołem wjechałem na krawężnik, nie? I mówię, to mówię, do, ty, ty kurwa, mówię, dzwoń do tego, do Kudła, bo tam ten, tak, nie wiem, czy mówiłem wcześniej, tam był taki chłopak, na niego mu wołali Kudłaty. Ja mówię, dzwoń szybko do Kudła, niech on przyjeżdża, bierze linkę, niech bierze multivana, niech podjeżdża. E, nas scholować szybko z tej drogi, bo to, bo to robi się ciemno, tu światło jedno świeci, przeglądu nie ma, <laughs> policja najedzie, no to będzie, no będzie dym. Dobra, to, to wziął ten telefon, dzwoni. Kudełku, bierz szybko multivana, mówi, sznurek i dawaj tutaj na skrzyżowanie, bo kaczka się rozkraczyła, mówi, a Sebastian się policji boi, nie? No to chwila, moment, podjechał ten, kurde, wiecie, ten, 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 ten kudeł tym multivanem, zaczepiamy sznurek, no i dobra, ciągnie mnie, nie? I ja słyszę takie pod tym autem, takie dyn, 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 mówię, oho, wał się ciągnie po ulicy, nie? Nie ma czasu, mówię, kurde, szybko, tylko z drogi zjechać, na podwórko tam do nich, nie? No ale słyszę dyn, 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 bum, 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 cisza, nie? Kurwa. Cisza nastała. Ja, ja mówię, ty, a Egon, co? Wał, kurwa, wypadł, mówię, nie? <laughs> Jak mówi, wał wypadł? Ja mówię, no słyszałeś, mówię, tłukł się, tłukł, ciągnął się za autem i odpadł. Bo nie ma chyba, na, na ulicy został. Mówi, ja pierdzielę, mówi, nie dobra, szybko na podwórko wbijamy się, on mnie wciągnął to, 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 to tym multivanem, tą kaczką, szybko linkę odpinamy, dawaj, mówię, zapierdzielamy, bo jak ten wał na ulicy leży, ciemno się robi, niech ktoś, kurde, będzie jechał jakimś cinquecentem czy czymś, jak wjedzie w ten wał, nie zauważy, to będzie tragedia, kurwa, nie? No mówi, do, dobra, to szybko je, jedziemy tam na, na, na te skrzyżowanie, raz, dwa, nie? Zawijamy. Słuchajcie, kurde, łazimy, łazimy, kurde, latarki już zapalamy, bo to moment, mówię się, zaczęło ciemno robić. Nie ma tego wału, kurde, nigdzie, nie? <laughs> Ja pierdzielę, ja już zwątpiłem. Ale nie, no przecież zaglądałem na podwórku, no nie ma wału pod kaczką. No i łazimy, łazimy, ja mówię, ja pierdzielę, mówię, gdzie ten wał? W końcu się okazało, ktoś przejeżdżał za nami. <clears throat> Ktoś przejeżdżał za nami i ten, i mówi, ktoś, ktoś za nami przejeżdżał i po prostu zauważył ten wał na ulicy, zatrzymał się z tego wynika i rzucił go w trawę, tak na pobocze, nie? Tak, wyrzucił go. Ja mówię, Matko Boska, dzięki Bogu, że, że tu się nic nie stało, kurde, bo jeszcze jakby ktoś w to wjechał, jaki wypadek by był, to by było wszystko na nas, kurde, i by była tragedia. A mówi, a ten Egon, a co ty tam gadasz? Mówi, to nie nasz wał, mówi. <laughs> W razie czego? Ja mówię, nie, nie nasz wał, kurde. Przyjechałaby policja, zaraz by zobaczyli, że w kaczce nie ma wału, a, albo teraz, o, że tu wał leży w rowie, nie? <laughs> Mówi, kurwa. A myśmy powiedzieli, że nieśliśmy wał pod pachą i nam wypadł, mówi. <laughs> Bo zaraz by było pytanie, skąd ten wał się tu wziął, nie? Że kaczka była na drodze. Ja, on mówi, nie, nieśliśmy wał z kolegą, nam wypadł, mówi, kurwa. No nieważne. Zawinęliśmy ten wał do samochodu, kurde, nie? No i dawajcie akcja, z powrotem tą kaczkę wpychają na ten warsztat, nie? No bo, no bo jutro klient, kurde, nie? Słuchajcie, ja to oglądam, to wszystko do, do kupy cuzament tam się stało, tam krzyżak się rozpierdzielił, bo tak jak mówiłem wcześniej, ten most z tyłu, się okazało, tam mocowanie było uszkodzone chyba resoru czy coś i ten most był krzywo. Co za tym idzie, znaczy jedno koło było bardziej tak jakby do przodu przesunięte z, z jednej strony, nie? Ten most tak przekrzywiony był. Co za tym idzie, wał miał zły kąt, no i ten krzyżak się rozpierdzielił, nie? No i to chuj, dawaj do klienta dzwonić, ten, ten dzwoni do tego gościa, ściemnia mu tam coś tam, że jeszcze coś trzeba poprawić, nie? Na drugi dzień, kurde, akcja była tego typu, że akcja tego typu, że te mocowanie żeśmy jakoś przestawiali, ten most żeśmy ustawiali na prosto, ten, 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 ten handlarzyna kupił ten krzyżak, kurde. Ja to na szybkiego zmontowałem, mówię, ja wiesz co, zapłać mi za to wszystko, ja już nie chcę mieć nic wspólnego z tym twoim samochodem, z tym twoim warsztatem, przecież to mówię, tu cyrki co się dzieją, mówię, to, to wszystko jest sterta złomu. A on mówi, nie, nie, mówi, tutaj dobrze jest, mówi, to już zrobiłeś, to już, to już tego. Ja mówię, nigdzie już nie wyjeżdżam, nic, rób se co chcesz. <clears throat> A on mówi do mnie, ty Sebuś, ale to, to jeszcze nie koniec, bo tam trzeba, trzeba tego eskorta złożyć tam, mówi, nie? Jakiego eskorta? No tam stoi taki eskort, mówi, o zobacz, w dieslu, nie? A ja mówię, a co tam się kurde stało? No, głowica jest zdjęta z silnika. A głowicę masz? No kupiłem, mówi. Kupiłem u Brzydala, taki był taki mechanik, na niego Brzydal wołali. Kupiłem głowicę u Brzydala. No, dwa lata temu. A gdzie ty masz tą głowicę? A to żeliwna głowica, bo to taki jeden osiem, stara jednostka, żeliwna głowica. Ja mówię, a gdzie ta głowica? No tam leży. Ja ci patrzę, słuchajcie, kurwa, podchodzę do tego eskorta, ta głowica leży w śniegu. Jak on mówi, dwa lata, zardzewiała na wylot. Zawory, wszystko zgnite. Ja mówię, wiesz co, Egon, rozliczamy się z tym Mercedesem. Ja tu już nic więcej nie, nie będę u ciebie robił. Ja już nic tutaj nie chcę szukać. Go rozlicz się ze mną i daj mi sobie spokój z tą, z tą robotą, bo to, bo to nie ma sensu. To jest wszystko wolna Amerykanka, partyzantka i tak dalej. No gdzie to takie rzeczy to tutaj kurę się dzieją, nie? No, słuchajcie, zapłacił mi tam, rozliczył się ze mną. E, potem nie wiem, jak to z tym właścicielem tej kaczki. Wiem, że ten właściciel do mnie potem dzwonił za jakiś czas.
Bo tam jeszcze z nimi wszedł w układ jakiś tam dziwny, że, bo tam wiecie, paka była ta skrzynia cała drewniana, że to było pognite te deski. Gdzieś tam on jeszcze z nimi w jakiś układ potem się wplątał ten gościu, że żeby tą pakę rozebrali, te, te dechy wyrzucili, oczyścili tą całą, wiesz, wiecie, ten stelaż metalowy i pomalowali i tam jakieś cyrki wyszły, ale, ale już nie wiem, nie, nie wnikałem. Jakieś tam były cyrki jeszcze z tą kaczką, ale to mówię. To już ja nie wiem, co tam się do, dokładnie działo. Wiem, że ten gościu do mnie dzwonił. Gdzieś mu chyba, gdzieś mu chyba ten Egon dał numer telefonu do mnie i dopytywał się, co tam było robione i tak dalej, i tak dalej. Tam narzekał, że kurde, że tą pakę mu tam porozpieprzali, że on musiał ten samochód zabrać, kurde, taki rozgrzebany i <laughs> także takie to były jaja, kurde, u tego handlarzyny z tą kaczką. Także co? Taka ta opowieść, długa bardzo w chuj. No ale myślę, że myślę, że się pośmiejecie z takiej partyzantki. Nieśliśmy wał i nam upadł. No właśnie. <laughs> Siemandero. <clears throat>